Tematem tego materiału są badania psychologiczne kierowców. Odpowiem na pytanie, kto podlega badaniu psychologicznemu, bazując na artykule 82 ustawy o kierujących pojazdami. Badaniu psychologicznemu podlega osoba ubiegająca się o uzyskanie uprawnienia w zakresie prawa kategorii C1, C1 plus E, C, C plus E, D1, D1 plus E, D i D plus E lub uprawnienia do kierowania tramwajem. Badaniu psychologicznemu podlega osoba ubiegająca się o przywrócenie uprawnienia w zakresie prawa jazdy kategorii AM, A1, A2, A, B1, B, B plus E i T, wobec której wydana została decyzja o cofnięciu uprawnienia ze względu na ponowne przekroczenie liczby 24 punktów otrzymanych za naruszenie przepisów ruchu drogowego w okresie 5 lat od dnia doręczenia informacji dotyczącej konieczności ukończenia kursu reedukacyjnego. Badaniu psychologicznemu podlega osoba ubiegająca się o przywrócenie uprawnienia w zakresie prawa jazdy kategorii AM, A1, A2, A, B1, B, B plus E i T, wobec której wydana została decyzja o cofnięciu uprawnienia ze względu na popełnienie w okresie próbnym 3 wykroczeń przeciwko bezpieczeństwu w komunikacji lub jednego przestępstwa przeciwko bezpieczeństwu w komunikacji. Badaniu psychologicznemu podlega osoba ubiegająca się o przywrócenie uprawnienia do kierowania pojazdem cofniętego ze względu na istnienie przeciwwskazań psychologicznych do kierowania pojazdami. Badaniu psychologicznemu podlega osoba przedłużająca ważność uprawnienia w zakresie prawa jazdy kategorii C1, C1 plus E, C, C plus E, D1, D1 plus E, D i D plus E lub pozwolenia na kierowanie tramwajem. Badaniu psychologicznemu podlega kierujący motorowerem, pojazdem silnikowym lub tramwajem, jeżeli był sprawcą wypadku drogowego, w następstwie którego inna osoba poniosła śmierć lub doznała obrażeń. Badaniu psychologicznemu podlega kierujący motorowerem, pojazdem silnikowym lub tramwajem, jeżeli kierował pojazdem w stanie nietrzeźwości, w stanie po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu. Badaniu psychologicznemu podlega kierujący motorowerem, pojazdem silnikowym lub tramwajem, jeżeli przekroczył liczbę 24 punktów otrzymanych za naruszenie przepisów ruchu drogowego. Badaniu psychologicznemu podlega kierujący motorowerem, pojazdem silnikowym lub tramwajem, jeżeli w okresie próbnym popełnił co najmniej 2 wykroczenia w ruchu drogowym przeciwko bezpieczeństwu w komunikacji. Badaniu psychologicznemu podlega osoba posiadająca prawo jazdy lub pozwolenie na kierowanie tramwajem, jeżeli w wyniku badania lekarskiego tej osoby została stwierdzona możliwość istnienia poważnych przeciwwskazań psychologicznych do kierowania pojazdem. Badaniu psychologicznemu podlega osoba ubiegająca się o wydanie zezwolenia na kierowanie pojazdem uprzywilejowanym lub przewożącym wartości pieniężne albo o przedłużeniu terminu ważności tego dokumentu. Badaniu psychologicznemu podlega kandydat na instruktora i instruktor w celu ustalenia istnienia lub braku przeciwwskazań do wykonywania czynności instruktora. Badaniu psychologicznemu podlega kandydat na egzaminatora i egzaminator w celu ustalenia istnienia lub braku przeciwwskazań do wykonywania czynności egzaminatora. Badaniu psychologicznemu podlega kandydat do szkoły ponadpodstawowej lub uczeń szkoły ponadpodstawowej prowadzącej kształcenie w zawodzie, dla którego podstawa programowa kształcenia w zawodzie szkolnictwa branżowego przewiduje przygotowanie do uzyskania umiejętności kierowania pojazdem silnikowym w zakresie prawa jazdy kategorii C lub C plus E. Badaniu psychologicznemu podlega kandydat na kwalifikowany kurs zawodowy lub słuchacz kwalifikacyjnego kursu zawodowego w zakresie kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie, dla którego podstawa programowa kształcenia w zawodzie szkolnictwa branżowego przewiduje przygotowanie do uzyskania umiejętności kierowania pojazdem silnikowym w zakresie prawa jazdy kategorii C lub C plus E.